Nie zawsze one są gotowe na to, żeby usłyszeć, że to jest właśnie choroba. Ale y, wiem, że wspólnie, kiedy pracujemy nad wyleczeniem, kiedy dziewczyny mówią dam radę, to damy radę. I to jest dla mnie cały sens i clue tego spotkania.
Gala Ladies in Red to wsparcie dla pacjentek Gdyńskiego Centrum Onkologii. Chcemy, by kobiety, które doświadczają problemów onkologicznych, poczuły się kobietami, poczuły się pełnowartościowe, mogły dzisiaj stanąć na wybiegu, ale też chcemy, by opowiedziały swoje historie, by inne osoby zrozumiały, jak trudne czasami sytuacje przechodzą i by uwrażliwić Gdynian, Gdynianki na tę problematykę.
W Gdyni, ale też i w Polsce takiego wydarzenia nie było. Cieszymy się, że możemy to właśnie zrobić w mieście, w którym jest w tej chwili jeden z najlepszych ośrodków leczenia raka piersi, czyli nasze Gdyńskie Centrum Onkologii, które jako piąte w kraju ma międzynarodowy certyfikat Towarzystwa Leczenia Piersi. Mamy się czym chwalić. Natomiast ten certyfikat właściwie zainspirował nas do tego, żeby dla pacjentek zrobić coś więcej niż tylko leczenie w samym szpitalu.
Rozmowy czy z modelkami, czy wcześniej z innymi onkokobietami, wiem, że faktycznie można przeforsować, tak, to, ten sposób myślenia i tą kobiecość odkryć w sobie e, i poczuć się bardzo, mimo że została okaleczona.
Sama bym się nie odważyła, ale jest taka cudowna kobieta, która poświęca mi mnóstwo czasu, jest zawsze dla mnie, kiedy ją potrzebuję. Jest to moja pani doktor. To ona do mnie zadzwoniła i powiedziała, ja muszę ciebie tam zobaczyć. No i jak muszę, to muszę, ja nie będę się z nią kłócić, więc oto jestem. Ale też chciałam pokazać, że mimo tego, że to jest ciężka i obrzydliwa choroba i nie ma co się okłamywać, że nie jest to trudne. Jest ciężko, ale w tych czasach można z tym wygrać. Tylko trzeba podjąć walkę, a niestety czasami kobiety się wycofują, zamykają i bo włosy, bo piersi, niepotrzebnie. To wszystko można odbudować.